Było to w trasie. Słonko skwierczało, a spod koszulkiem sklejone ciało czegoś by chciało. No, czegoś by chciało. No więc ja mu naprzeciw, tak dla ugody, na grzbiet wylałam wiaderko wody, a ono mimo że wychłodniało, znów czegoś chciało. No, może za dużo coś wczoraj zjadło, może uwiera go z boku sadło. Może by chciało pójść do lekarza. Nie, nie powtarza. Nie, nie, nie powtarza. Na nic sposobów różnych próbuje, ciałku wyraźnie czegoś brakuje. To się zaziębi, to się zapoci, to zechce śledzi, to znów łakoci. Myśleć ja sobie załatwię tego drania. Nastawiam budzik pośrodku spania i ciemną nocą to cielsko budzę. Patrzę, a ono takie jakby cudze, kręci się, wierci coś, kryje na dnie, lecz każdym nerwem czuję dokładnie, że nie chce wyznać mnie byle komu, że bardzo lubi siedzieć w domu. Ja scenę kocham, ja scenę szanuję, ja się na scenie bardzo dobrze czuję, lecz wożę z sobą tę kupę złomu, co bardzo lubi siedzieć w domu. No ludzie, chłopaki, profesorze, kto w takiej wojnie wygrać może? Gdy ciało do powrotu zmusza, znów na scenę ciągnie dusza. I tak dwanaście lat przeleciało. Ja i to ciało, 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 ciało.